Cześć, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Dzień Zagłady. Tak, jesteśmy w tym samym miejscu, gdzie skończyliśmy ostatni odcinek. Yy, dokładnie na tej stacji, na tej antenie. I teraz, yy, tak, mieliśmy podążać za Frankiem, za blokami zbitego lodu. Nagrywam ten odcinek zaraz po nagraniu poprzedniego, więc pamiętam, na szczęście. Gdybym nie nagrywał, to bym nie pamiętał, więc teraz, o kurczę, teraz nie jest ich jakoś, nie jest ich jakoś tragicznie dużo, ale... O, ty, diamentowy miecz wydropił. Ale ja wolę jakoś sobie tak z nimi poradzić. Pyk, pyk, pyk i pyk i pyk. Miecz diamentowy wydropił. Chcę go, chcę go podnieść. O, ile on ma obrażeń? siedem, pięć. No to jest od razu lepiej ten. Z tym to ja mogę latać. Jest noc, więc musimy sobie jakoś poradzić. Że w nocy jest ich troszeczkę więcej. Ale myślę, że sobie poradzimy. To jest blok tego lodu. Tak? To chyba tak. Mam broń. Postrzelajmy sobie z tej broni. Pyk. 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 Ten jest troszeczkę problematyczny. Tego z mieczem strzeli. Dobra, nie będziemy walczyć, bo marnuję amunicję. osiem tylko zostało, a miałem dwadzieścia. Dobra, lecimy dalej. O, tam coś jest. Więc idziemy. Zobaczyć, jak się dalej wszystko potoczy. Czy tam będzie już Frank? Co, oni sobie chatę wybudowali? <laughs> Nie no, chyba nie. Hmm. Ale wygląda jakby... Nie wygląda na opuszczoną. Wygląda, jakby ktoś w niej żył. Ktoś tu mieszkał normalnie. Więc... Wchodzimy. Kurczę no. Sprawdzamy, co tutaj, co tutaj jest. Zamykamy sobie przejście i wchodzimy. Wow. Au. Zostałeś ogłuszony. Kilka godzin później odzyskujesz głos, przytomność w innym miejscu. Głos za drzwi. Wszystko gotowe? Tak, a co z tym nowym, którego dawno nie łapałeś w tym domku? Zostaw go, posiedzi tutaj trochę, w końcu umrze z głodu. Zabierz z, tylko Franka i tego drugiego, jak mu tam? Ten drugi nazywa się Lobart. Dobra, w takim razie możemy już wyruszać. O kurczę, oni są? Oni są w tym samym miejscu, co... Znaczy już pewnie ich nie ma. Gdzieś wyruszyli, ale... Serio? Byli tutaj? I teraz już ich nie ma? Aha, no kurczę. W ogóle trzy żelaza jest. Kilofa, też kilofa nie mam. Aha, no dobra, nieważne. No tak, chyba mogę to zabrać, nie? Jak kilof tutaj jest, to...
Chyba mogę. Mm, węgielek chyba też. Może coś za tym się chowa. Ale jak już te... mamy możliwość zebrania, to zbiorę. Może się do czegoś przydać. Proca. O kurde. Dobra. Oczywiście kamienie. Pamiętam, jak w jedynce z tych z tych proc też korzystałem. Oj, na zewnątrz jest niebezpiecznie. Tutaj byłem ja, czyli tak, zostałem porwany. <laughs> Super. Tak, <laughs> to było moje marzenie. Bloki węgla? Nie, zostawię sobie. Eee... O, list od Franka. Notatka Franka pięć. I list od Franka trzy. Więc tak. Przytrzymują mnie i Roberta tutaj już od kilku dni. Nie wiem, co się z nami stanie. Ostatnio podsłuchałem rozmowę dwóch pijanych, powiedzmy, strażników, którzy mówili coś o jakimś starym powojennym forcie, który jest niedaleko stąd. Kto wie, może tam nas zabiorą. Okej. List od Franka trzy. Jeśli to czytasz, to wiedz, że mnie już tutaj nie ma. Przed chwilą ci ludzie zabrali nas stąd. Pewnie pójdziemy do tego... Czekaj. Zabrali nas stąd, przecinka nie złożyłem. Pewnie pójdziemy do tego frontu, o którym mówili wczoraj. Nie mam pojęcia, gdzie to jest, ale poszukaj jakiejś informacji w skrzyni przywódcy tej całej bandy. Może tam się dowiesz czegoś więcej, Frank. Jeśli chcesz iść za Frankiem, wejdź do tego małego pomieszczenia obok ogrodzenia i otwórz bramę. Pamiętaj, że jeśli klikniesz dźwignię, nie będzie już odwrotu. Drzwi otworzą się, jak przeczytasz notatkę dowódcy. Okej. Czyli to trzeba sobie zostawić, bo tak, bo tak, <laughs> bo tak. Jest już dzień, więc nie trzeba spać. Mm, nie wchodzić. Ja sobie wejdę i co? A najpierw wejdę sobie tutaj. <laughs> Bo co to jest? Kawałek metalu. Okej, ciekawe po co mi kawałek metalu. Są jakieś piece, ale myślę, że te piece to... Węgiel? Skąd ten węgiel? Mam węgla troszeczkę dosyć sporo. O, zbita butelka. Pamiętam tę broń, ale diamentowy mieczek jest lepszy. Tak szczerze wam powiem, dlatego ja tego nie będę brał. Lecimy sobie, tutaj mam chyba balkonik, tak. Mam pięterko wyższe i niższe, więc najpierw zwiedźmy to wyższe. O, to jest ten stolik, ten taki śmieszny. Alan, notatka Alana. Czekaj, wrzucę troszeczkę tych niepotrzebnych rzeczy, bo mogą nam się nie przydać kompletnie. Dobra. Mam dość tego, dość tego naszego przywódcy. Już nikt prawie nie chce się go słuchać. Po krótkiej naradzie z moimi przyjaciółmi doszliśmy do wniosku, że czas się go pozbyć, ale jeszcze nie dziś. Gdy dotrzemy do fortu, tam się nim zajmiemy. Po prostu dolejemy mu do picia jakiejś trucizny i już się więcej nie obudzi. Czas wprowadzić własne zasady. Aha, czyli tu był jakiś bunt, tak? Się tutaj ten... Przeciwko temu przywódcy. Notatka Dave'a.
Yy, myślę, że tą tkano możemy wyrzucić. Lobarta też. Ale notatki Franka bym sobie pozostawił. Yy, a wezmę sobie patyczki. Więc tak, co to mamy? Notat, list, notatka Dave'a. Ej, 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 czemu? Czek, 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 czek. To jest list od Franka, a notatka Dave'a, gdzie była ta notatka Dave'a? Notatka Dave'a. Miałem notatkę Dave'a do przeczytania? A tu jest, dobrze. Nie podoba mi się to, co oni robią z innymi ludźmi. Zamiast im pomóc, przetrzymują i przetrzy, przetrzymują ich w, jakiś, w jakimś więzieniu. Nie dość, że mam problem na zewnątrz, to, to z całą, z tą całą apokalipsą, język mi się plącze strasznie, to jeszcze zbieramy sobie tylko wrogów. Mam tylko dość. Przy pierwszej lepszej okazji wynoszę się od nich jak najdalej się da. Dave. Aha, czyli niektórym się tutaj to nie podobało. Okej. Okay. No co, no został tylko przywódca tak naprawdę. Na terenie tego budynku proszę klucze do skrzyni przywódcy. Oho, i teraz się zacznie zabawa. Klucz do przywódcy, tak? Nie wchodzić. To został nam tylko ten dół tak naprawdę do zwiedzenia. I tutaj może być problem. To jest szczerze? Uuu, o, notatka. Notatka. Zatrzymaliśmy się z całą ekipą w tym budynku, aby trochę odpocząć. Za kilka dni wyruszamy do tego fortu, o którym wspominał nasz przywódca. Może tam uda się nam znaleźć bezpieczne schronienie. Nie wiem, co tam spotkamy, ale ten fort jak i tak będzie nasz. Jeśli nawet będzie trzeba kogoś zabić, nie sprawi nam to żadnego problemu. Okej. Ale mam tutaj fajną zbrojkę, którą bym sobie ubrał. A to bym sobie odłożył. Są w ogóle drzwi otwarte, to niedobrze. Szkoda, że nie da się ich zamknąć. Żeby on mnie tylko nie zauważył. To chyba mnie widzi. No niestety, dobra, mogę go załatwić w ten sposób. Aha, jeszcze. Czemu się nie uderzyć? Nie, nie mogłem siebie trafić. Co jest? Gościu, gościu. Coś jest nie tak. Dobra, szukamy tego klucza. O Jezus, ten klucz ma taką teksturę. Nie mam teraz, żeby wam pokazać, ale wiecie, jaką jakąś tę teksturę. Jest bardzo podobny do właśnie do tych bloczków, więc troszeczkę nam go zajmie znalezienie go. Myślę, że wejdę sobie górą, bo myślę, że na górze będzie gdzieś skitrany. Mam takie wrażenie. Znaczy, no musi być, no. <laughs> Czekajcie. Nie, tutaj nie dałbym rady doskoczyć, ale Jak wejść w takim razie? A, z tej drugiej strony, dobrze. Nie zauważyłem tego, no tak. Yy, trzeba się tutaj tak troszeczkę postarać. Nie widzę tego kluczyka tutaj nigdzie. Ale może... Nie no, tutaj też nie widzę. Oj, no tak, jeszcze spadłem. Wypiłem sobie lekarstwo, a co? Jak już mamy, to skorzystam z tego. A tutaj może dałoby się doskoczyć, co? Chyba nie. Chyba nie. Kurczę, no. A jakby na to złoto skoczyć? Tak, jo, na pewno, bo ja akurat skoczę. Więc tak, e, czekajcie. Trzeba troszeczkę... O. Ale w sumie nic mi to nie dało. Co mi to dało? Nic mi to nie dało. Myślałem, że coś mi to da. No nic mi to nie dało. Kurczę, ten kluczyk gdzieś tutaj musi być. Tylko gdzie? No nie, no będzie ich tylko coraz więcej przychodzić, bo są dziury i... I wiecie, aż armor stand odskoczył. <laughs> Te dziury są i... Mam wrażenie, że on będzie gdzieś tutaj, tylko... Jak się tam dostać? Bo tutaj się nie przedostanę, nie ma jak. To jest ta lawa. A to też bym tak nie ogarnął tego. Kurczę, no. Jest problem. Mogę to ugasić, coś tutaj będzie? Nie, myślałem, że jakiś kluczyk już tutaj będzie. A co jeśli klucz jest gdzieś tutaj właśnie? Chyba nie. Kurczę, no dobra, no to spróbujmy jeszcze raz. Ale nie wiem, jak, jak mi się to uda. Chyba że... Nie, no to też nie wskoczę. A stąd? Nie no, nie wskoczę, tu nie ma bata, że wskoczę. To musiałby być... No jo. Ale nie widzę tam tego klucza, więc... Nie widzę tam, żeby coś leżało. Zobaczmy jeszcze raz. Dobrze, że mam te lekarstwa. One mi troszeczkę pomogą. Ale tak szczerze, to nie widzę tam żadnego klucza. Kurczę, ten klucz to jest problematyczna rzecz. Tu go nie ma, ale to idziemy się rozejrzeć gdzie indziej. Bo tutaj może go nie być. Przejrzyjmy całe pomieszczenie. I cały budynek trzeba przejrzeć. Powiedzmy, że tam już byliśmy i tam go nie ma. Okej. To, to teraz klucz dowódcy gdzie mógłby być? No wątpię, żeby tutaj w celi. Gdzieś tu. Bo dlaczego miałby akurat tutaj być? Chociaż jest, może być wszędzie. Sprawdźmy górę. On gdzieś tutaj musi być. To, to nie jest tak, że go nie ma. To nie tak, że go nie ma, nie.
Musi gdzieś tu być, tylko gdzie? To jest troszeczkę... Tutaj nie, bo tutaj jest przecież jego pięterko już. Dlaczego na tym samym pięterku miał być jego klucz? To było zbyt łatwe. Idziemy tutaj. Tutaj, tutaj nie. No kurczę. No. Nie no, jedyne miejsce, w którym mógł być klucz, to jest właśnie to. Bo nigdzie indziej nie widzę, żeby mógłby być. O Jezus, czekajcie, bo oni teraz tu przyszli. I trzeba się z nim rozprawić. A oni coraz więcej będzie przychodziło, to nie ma sensu. Klucz jest taki trudny do znalezienia. To jest moja tragedia. Rozejrzę się jeszcze tu. Może, może. A tutaj bym skoczył? Tak, bo dam radę, bo ja dam radę. Trzeba troszeczkę... Tam na pewno się da skoczyć tylko. A coś, ten klucz jest gdzieś... A nie no, to już nie może być tego klucza. Gdzie on mógłby być? Uspokójcie się tam na dole, no. <laughs> Ten klucz to jest, nie wiem, problematyczna rzecz. Wiecie co? Chyba zrobię cięcie i poszukam tego klucza. Jak go znajdę, to się do was odezwę, bo to jest naprawdę tragedia. Widzimy się za chwilę. Okej, wracamy. Wiecie, gdzie mnie nie było? Właśnie tak sobie teraz pomyślałem, tutaj przychodziłem, szukałem. Naprawdę tego klucza nigdzie tutaj nie ma, nigdzie. Sprawdzałem tutaj, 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 ale wiecie, gdzie jeszcze mnie nie było? Na zewnątrz, a na zewnątrz wątpię, żeby był ten klucz. Bo mam napisane, że jest gdzieś w budynku. Czy w okolicy budynku, czy w budynku, nie wiem. Ale ma być podobno gdzieś, nie wiem. Już nie wiem. To jest to, co mieliśmy się jakby się tutaj dostać na końcu, tak. Zabezpieczone, tak. I nie wiem, gdzie mógłby być. Aha, dobra. Już wszystko się wyjaśniło. <laughs> Jest wszystko ten. Już, już do skrzyni przywódcy. O kurde, ale tego się nie spodziewałem. Tego się nie spodziewałem. Że na dworzu, no, no to zobaczcie, na dworzu. A jednak. Myślałem, że on będzie gdzieś w środku. A ja tam niepotrzebnie już poświęciłem chyba dwadzieścia minut szukałem tego klucza tam. Musicie mi uwierzyć lub nie, no naprawdę. I nie znalazłem. Notatka przywódcy. Niedługo wynosimy się z tej huty. Mam na oku lepszą miejscówkę niedaleko stąd w górach jest podobno jakiś fort powojenny. Może nadal jest w dobrym stanie i zamieszkamy tam na dłużej. O poranku zbiorę wszystkich moich ludzi i pójdziemy to sprawdzić. Okej. W takim razie powinny nam się drzwi otworzyć i są otwarte. I miałem kliknąć dźwignię. Maska bandyty, co to jest?
U, pokaż mi to. <laughs> Tak, trochę chyba za mało na moje oczy, ale dobrze. Brama. Yy, moi drodzy, nie wiem, co się stanie, jak kliknę tę dźwignię, ale to się dowiemy już w następnym odcinku Minecrafta Dnia Zagłady, więc prawdopodobnie już jutro albo pojutrze o osiemnastej trzydzieści, więc pamiętajcie, subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie, a my się widzimy już no, jutro lub pojutrze, tak jak mówiłem. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć, na razie, pa pa.